Naukowa Fundacja Polpharmy jest jedną z największych w kraju organizacji finansujących projekty badawcze realizowane przez polskich naukowców. Jej pomysłodawcą i fundatorem jest Jerzy Starak. Fundacja zajmuje się długofalowym wsparciem polskiej nauki. Tworzy utalentowanym badaczom warunki do realizacji nowatorskich, odważnych i wizjonerskich projektów. Środki finansowe przeznaczone na działalność statutową fundacji w całości pochodzą z Polpharmy. Głównym celem fundacji jest finansowanie realizacji projektów badawczych podejmowanych przez akademickie ośrodki naukowe i instytucje badawczo-rozwojowe. Fundacja skupia wokół swojej działalności przedstawicieli środowisk naukowych, społecznych i biznesowych. Najważniejszym realizowanym programem jest konkurs na finansowanie projektów badawczych ze środków Naukowej Fundacji Polpharmy. W 20 dotychczasowych edycjach na konkurs wpłynęło 709 projektów prac badawczych. Granty przyznano 80 zespołom badawczym. W tym czasie wartość środków przekazanych na działalność statutową fundacji wyniosła ponad 27 milionów złotych. Badania finansowane przez fundację mają wyjątkowe znaczenie dla rozwoju medycyny i farmacji. Ich wyniki publikowane są w liczących się zagranicznych czasopismach naukowych. Na ich podstawie powstało kilkanaście zgłoszeń patentowych. Rada Naukowa i zarząd to najcenniejszy kapitał fundacji. Ich zaangażowanie oraz działanie są bezcenne. Bliska współpraca z ludźmi nauki pomaga fundacji w wyznaczaniu nowych kierunków. Zarząd fundacji to kreatywny zespół z odważnym spojrzeniem w przyszłość i nowymi pomysłami, czego dowodem są debaty naukowe i zainaugurowany w 2022 roku konwent rektorów, który stanowił doskonałą okazję do rozmów, jak przemysł mógłby wspierać naukę.